Techniki obrony piłek z pierwszej linii. Generalnie w momencie, kiedy bramkarz orientuje się, że nastąpi rzut z bliska z sześciu metrów w sektorze centralnym, powinien zmniejszyć kąt rzutu, wysuwając się do przodu z zachowaniem postawy bramkarskiej, płaskim i szybkim doskokiem. Po wyjściu bramkarz powinien jeszcze się przesunąć, korygując swoją pozycję względem piłki. Obrona oburącz z przesunięciem. Odbicie i przesunięcie na nodze dalszej. Uniesiona w górę i odwiedziona noga bliższa podwyższa pozycję bramkarza. Wychylenie tułowia, ręka bliższa sięga daleko do piłki. Ręka dalsza dołączona. Obrona jedną ręką z przesunięciem. Praca nóg i odbicie do pełnego wyprostu nogi odbijającej, jak poprzednio. Wyprost ręki do piłki, wysoko uniesiona linia barków. Obrona ręką i nogą bez przesunięcia w zasięgu bramkarza. Po doskoku utrzymanie postawy bramkarskiej. Równoczesny ruch ręki i nogi. Noga podporowa stabilna. Możliwe wspięcie na palce lub niewielkie odbicie w zależności od wysokości rzutu. Druga ręka wysoko w górze. Obrona przeskokiem ze zmianą nogi. Technika skuteczna, ale trudna koordynacyjnie i wymaga długiego okresu nauczania. Wprowadzana jest w późniejszym etapie szkolenia. Odbicie z nogi bliższej piłki, zmiana nóg w powietrzu i lądowanie na nodze przeciwnej. Wymach nogi odbijającej wysoko w górę. Asekuracja ręką bronionego rogu bramki. Pajac. Interwencja stosowana w późniejszej fazie szkolenia. Wymaga dużej mocy i zaawansowania. Interwencję możemy podzielić na kilka faz. Zajęcie pozycji poprzez płaski, szybki doskok, maksymalne odbicie z dwóch nóg, kończyny dolne odwiedzione na zewnątrz, ugięte w stawach kolanowych. W kolejnej fazie następuje równoczesny ruch dolnej części nóg i dociągnięcie do nich rąk.
Interwencję można również wykonywać w innej wersji, rozpoczynając analogicznie jak wcześniej od zajęcia pozycji poprzez płaski, szybki doskok, maksymalne odbicie z dwóch nóg, kończyny dolne odwiedzione na zewnątrz, ugięte w stawach kolanowych. W ostatniej fazie następuje równoczesny ruch dolnej części nóg, natomiast ręce zamykają przestrzeń nad głową.